Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj gościem Lublin.com.pl jest pan Krzysztof Rutkowski, detektyw.
Dzień dobry panu, witam państwa serdecznie.
Panie Krzysiu, co dzisiaj sprowadza pana do Lublina? Jaka sprawa, słyszałem, była?
Dzisiejsza sprawa jest to sprawa, która jest objęta całkowitą tajemnicą i na ten temat nie mogę wypowiadać się.
Czyli co możemy powiedzieć?
Na pewno mogę powiedzieć to, że byłem przesłuchiwany w dniu dzisiejszym przez prokurator prokuratury okręgowej w Lublinie w kancelarii tajnej. Sprawa dotyczy powiązań pani prokurator prokuratury rejonowej z Łodzi z jednym z najbardziej znanych świadków koronnych, Markiem B., pseudonim Rudy. Osoba ta była w związkach, powiedzmy, miała być po informacjach, które uzyskaliśmy, które były przedstawiane na konferencji prasowej w Łodzi, miała mieć powiązania. Na ile te powiązania będą udowodnione, na ile je ja no nie mogę się do tego odnosić i te informacje, które przeze mnie zostały przekazane, są objęte tajemnicą, gdzie zostałem uprzedzony i nie chciałbym tutaj wchodzić w konflikt z prawem i tłumaczyć, czy tam przekazywać Państwu informacje szczegółowe na ten temat, bo nie wolno mi tego robić.
Jasne.
Ale wiele rzeczy, które robimy, również ocierają się o Lublin. Wiele spraw, które są realizowane przez nas, bardzo mocno zaczepiają, powiedzmy, o ten region, jeżeli chodzi o Lubelszczyznę. Mamy wiele spraw z tego terenu. W związku z tym moja obecność od czasu do czasu na terenie Lublina, jak również okolic, się zdarzy. Stąd też, jeżeli będę następnym razem, a będziecie Państwo mieli ochotę ze mną rozmawiać, z przyjemnością do Was się tutaj, u Was się pojawię, wiem, gdzie jesteście.
Świetnie.
Nasza współpraca była bardzo mocno zacieśniona, ponieważ Pan był jednym z głównych, jak pamiętam, motorów sprawy Iwony Wieczorek, pomimo to, że był Pan w Lublinie.
Mhm. Iwona.
I ta sprawa Sopotu, zaginięcia Iwony Wieczorek w 2000 bodajże 9 roku, no, była bardzo aktywnie przez Was tutaj, jako przez portal prowadzona do tego stopnia, że byliście głównym, praktycznie wiodącym portalem, który na ten temat pisał.
A sprawa Sopotu dotyczyła, tak? Chyba tak. Panie Krzysiu, to ja wpadnę panu w słowo. Czy coś w sprawie Iwony Wieczorek, jakiekolwiek nowe fakty?
No, jeżeli byłyby nowe fakty, na pewno byście o tym wiedzieli, ponieważ śledzicie te wydarzenia bardzo precyzyjnie i dokładnie.
Czyli zupełnie nic w tej chwili nie ma. Mhm.
Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że oczywiście te kwestie, które były wątpliwe, my wyjaśniliśmy. Ostatnim naszym działaniem były powiedzmy te czynności wykonywane na terenie Sopotu, na terenie okolic Gdańska, gdzie pojawił się wątek tak zwanego studenta, który przyznawał się do pewnych powiązań z tą całą sprawą. Niemniej jednak zostało to wyjaśnione przez prokuraturę okręgową w Gdańsku i praktycznie ten wątek został zamknięty. No, co jest istotne, moja hipoteza niejako, gdzie dokładnie, no, gdzie nie ma możliwości, żeby swego czasu najbardziej poszukiwana osoba w Polsce jako zaginiona, przedstawiana we wszystkich praktycznie mediach, we wszystkich,
Pan mówił o morderstwie, prawda, że nie żyje dziewczyna. Mhm. Mhm. Co?
nie została znaleziona. Przeciętny Polak zna portret Iwony Wieczorek. Przeciętny Polak rozpoznałby ją bez żadnego kłopotu i problemu. No ale efekt niestety jest niezadowalający. Jeżeli przestępstwa, czy też udział w porwaniu, zabójstwie Iwony Wieczorek brała jedna osoba, ta jedna osoba niestety może pochować tajemnicę razem ze sobą i zabrać ją do grobu.
Ze sobą. Panie Krzysztofie, no ale przyjmijmy przez chwileczkę jakiś taki może troszkę bardziej optymistyczny wątek. Załóżmy, że Iwona żyje. Załóżmy, prawda?
Ale założyć możemy, tylko że jeszcze raz zadaję to pytanie.
Możemy. Rozumiem.
Gdzie?
Tak, rozumiem.
Gdzie?
No dwie możliwości.
W dorzeczu rzeki Amazonka, tam też są, ale nie ma takiej opcji, nie ma takiej możliwości, ponieważ to nie była dziewczyna, która by uciekła przed własną matką z domu.
Właśnie, dwie możliwości. Albo w Polsce, albo poza Polską, prawda?
Ta dziewczyna miała doskonały związek z rodziną, ta dziewczyna miała doskonały związek ze swoją matką. Ta dziewczyna była pedantką, ta dziewczyna nie potrafiła wyjść z domu i nie wrócić, nie mieć kontaktu z własnym kosmetykiem, z własnym ubraniem.
Mhm.
To nie jest tak, że mamy do czynienia z latawcem dyskotekowym, który wylatuje, wybiega i obojętne, czy obudzi się w tym łóżku, czy w tym domu, czy w innym. Nie mamy do czynienia z osobą, z kobietą, z dziewczyną, która w jakiś sposób podchodzi do życia w sposób bardzo na luzie.
Zgoda, zgoda. Natomiast mówię, że tak powiem brzydko, przyjęcie takiego założenia w cudzysłowie nas nic nie kosztuje, prawda?
Możemy go... Tak, możemy to...
Załóżmy, że żyje, załóżmy, że jest w Polsce.
Tak.
Co można by, czy można by było, przyjmując taką hipotezę, coś teraz zrobić? Pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, w końcu minęły 4 lata. Jeżeli Iwona by żyła, prawdopodobnie się troszkę jej wygląd fizyczny zmienił. Czy nie sądzi pan, że warto było opracować jakieś 2-3 wariantowe portrety, jak Iwona wygląda teraz i rzucić jakąś akcję? Może na pewno to nie zaszkodzi.
Widzi pan, ja panu powiem taką podstawową kwestię. Iwona była bardzo charakterystyczną dziewczyną. Jej uroda jest dość stabilna, tak bym to powiedział.
Tak jak stabilna jest uroda matki Iwony.
Mhm. Pani Kinga Wieczorek, prawda?
Dokładnie.
Mhm.
Iwona i Iwona są bardzo podobne do siebie.
Mhm. Tak.
Wziąć dwie fotografie, możemy z tych dwóch fotografii stworzyć jedną.
A, rozumiem, do czego pan zmierza. Tak. Mhm.
Tu nie ma opcji zamachu czasowego na jej wygląd.
Czyli sądzi pan, że jeżeli zmiany, to zmiany nieznaczne. Tak. Tak, rozumiem. Uh-huh.
Proszę zauważyć, panie Ryszardzie, jeżeli pan zobaczy zdjęcie Iwony Wieczorek i jej matki, pan powie, to są siostry, bardziej siostry niż córka, ponieważ Iwona Kinda wygląda bardzo dobrze.
Rozumiem, tak. Mhm. Widać, że to jest jej córka. Tak, tak. Mhm. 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 Tak.
Iwona Wieczorek wyglądała również interesująco i te dwie kobiety nakładają się, różni ich naprawdę bardzo mało. Jeżeli chodzi o fotografię, jeżeli chodzi o realia, wiadomo, że to jest matka i to jest córka.
Mhm.
Jednak ząb czasu dotyka każdego. W związku z tym no, widać, że mama jest starsza od córki.
Mhm.
Jest to zupełnie naturalne i to jest normalne.
No normalne, tak.
Ale ich figura, ich twarz, ich uroda jest bardzo do siebie zbliżona. I te dwie kobiety nosiły, te dwie dziewczyny nosiły te same ubrania. Także gdybyśmy chcieli dzisiaj odnieść się do tworzenia tak zwanego portretu, zbliżenia czasowego po 4 latach od zaginięcia, przepraszam bardzo, wystarczy spojrzeć na matkę i obniżyć pułap wiekowy.
Mhm. Zgoda. Znaczy oczywiście
Wystarczy spojrzeć na Iwonę i troszeczkę podwyższyć. I to,
zakładając oczywiście, że ona sama nie zmieniła celowo swojego wyglądu, no ale jeżeli do czegoś takiego doszło, to nie ma szans znaleźć, prawda?
panie Ryszardzie, nie ma takiej opcji, bo nie byłoby takiej potrzeby. Nie mamy do czynienia z podłożem tak zwanej ucieczki przed własną tożsamością i własną rzeczywistością. Nie ma takiej podstawy. My tę sprawę bardzo wnikliwie zbadaliśmy. Nie ma punktu zaczepienia, który w najmniejszym stopniu dawałby nam wątpliwość tożsamości Iwony Wieczorek. Nie ma.
Ja rozumiem, no, ja snuję te domysły ewentualnie, no bo odwołuję się do starej policyjnej zasady, corpus delicti nie ma, prawda? To nie ma zbrodni.
No ale musimy przyjąć porwanie, które zostało zakwalifikowane w tak zwanej kwestii prokuratorskiej. I Iwona ma status poszukiwanej nie jako zaginiona, tylko poszukiwanej jako uprowadzona.
Jako porwana.
Także to ma, uważam, zdecydowanie inny obraz całej sytuacji.
Mhm. Panie Krzysztofie, korzystając z pana wizyty w Lublinie, no nie darowałbym sobie oczywiście Nie spytał pana o sprawę pani Katarzyny W., prawda?
Tak. Bardzo głośnej sprawy w ostatnim czasie, chyba najbardziej medialnej.
Matki małej Madzi, tak. Pan był bardzo, bardzo zaangażowany w tą sprawę. Faktycznie ona przed panem wyznała to, że doszło do wypadku, prawda?
Tak, no, wszyscy widzieli to
Mhm. Teraz był pan jednym z ważniejszych chyba świadków na początkowym okresie procesu.
czołem. Myślę, że chyba jednych z najważniejszych.
Co chciałby nam powiedzieć pan? Panie Krzysztofie, chciałem spytać o jedną kwestię taką moralną, która mnie pytanie to nurtuje. Czy pan nie czuje pewnego jednak mimo wszystko dyskomfortu, że Katarzyna, już mniejsza z tym, czy to bezpośrednio Katarzyna, czy jej mąż, czy rodzice męża, no byli osobami, którzy zwrócili się do pana o pomoc, czyli była tak w cudzysłowie mówię klientką. A w tej chwili pan no, doprowadził do tego, że ta dziewczyna stanęła przed sądem.
No, przepraszam bardzo, ale to zadajmy sobie pytanie. To chyba Katarzyna W. zdawała sobie z tego sprawę, że nie zatrudnia miejskiego przedsiębiorstwa oczyszczania miasta, tylko Clear Service. Jeżeli już mamy oczyszczać brudy i czyścić, zabierać śmieci, to robimy to skutecznie. I jeżeli ktoś popełnia przestępstwo, idzie na policję i zgłasza, i policja, ta sama policja go zatrzymuje, aresztuje, prokurator wnosi wniosek o areszt, a sąd skazuje.
Mhm.
No, ja nie mam tutaj najmniejszych moralnych, jakiejkolwiek moralnej odpowiedzialności za to, że ja osobę, która wprowadziła w błąd całą Polskę, która wprowadziła w błąd całą Europę polonijną i cały polonijny świat, starała się wprowadzić w błąd również mnie, wprowadziła w błąd organy ścigania.
Mhm.
Nikt nie był w stanie jej w jakiś sposób ujawnić jako patologicznej oszustki, patologicznej kłamczuchy. Zrobiliśmy to my, zrobiłem to ja. Ja nie mam tutaj nic sobie do zarzucenia, że ujawniłem przestępcę. Bądź co bądź, jakby nie było. Jeżeli nawet doszło do faktu nieszczęśliwego wypadku, to gdyby doszło do nieszczęśliwego wypadku, z pewnością Katarzyna W. pierwsze co by zrobiła, zadzwoniłaby z prośbą o pomoc pogotowia ratunkowego, policji. Tak się nie zostawia kogoś,
Tak, dziecka.
kto może umrzeć. Tak się nie zostawia psa na ulicy. Jeżeli ktoś widzi, że jest pies potrącony przez auto, to co, przechodzi obojętnie? Czy się zatrzymuje, ściąga na chodnik, dzwoni do pogotowia weterynaryjnego, żeby ktoś przyjechał i pomógł temu zwierzęciu. A tu jest dziecko. To jest dziecko, które było pewnego rodzaju symbolem, elementem miłości, a jednocześnie zazdrości o męża, który poświęca więcej czasu Małemu dziecku, aniżeli własnej żonie.
A jak jesteśmy przy sprawach moralnych, czy nie czuje pan też pewnego dyskomfortu tego, że tak powiem, no prokuratura skazała na śmierć cywilną tą Magdę, niezależnie od wyroku sądowego, Katarzynę, przepraszam, ujawniając te zapiski z jej dziennika i tak dalej.
Katarzyna.
Czy prokuratura powinna w ten sposób postępować?
Wie pan, to jest dość dziwna sprawa i ja miałem informacje, które były przekazywane dziennikarzowi, jednemu z dziennikarzy Gazety Wyborczej, które w zasadzie nie powinny być przekazywane, ponieważ prokuratura skazała na tak zwaną karę dożywocia Katarzynę W. właśnie na bazie tych notatek, tych pamiętników, tych informacji, które były przekazane no, w trakcie toczącej
Znaczy ustawy nie skazała, tylko oskarżyła. Tak, tak, tak.
oskarżenia, skazała publicznie, w tym sensie.
Mhm, tak, tak.